W czerwcu czeka nas wspaniałe wydarzenie, Festiwal Nadziei na Pepsi Arena. Myślę, że zaangażowanie zborów, naszych wspólnot jest niezwykle ważne, dlatego że będzie to procentować w przyszłości. Owoce tego zbierzemy w jakimś e, przyszłym czasie. Wierzę, że Bóg nas do tego powołuje, porusza i, i że będzie możliwość dojechania tutaj do Warszawy autobusami, a samo uczestnictwo w, w nabożeństwie ewangelizacyjnym czy w koncercie będzie niezapomnianym wydarzeniem, gdzie będziemy mogli zobaczyć na własne oczy i doświadczyć, jak wiele ludzi, może tysiące, wyjdzie do przodu, aby przyjąć Chrystusa jako Pana i Zbawiciela. Będą w tym może nasi krewni, nasi przyjaciele, których przywieźliśmy. Wierzę, że to będzie wiele radości, wiele błogosławieństwa i że możemy w tym mieć czynny udział pod warunkiem, że będziemy chcieli się w tym zaangażować. Wierzę, że Pan Bóg nas do tego prowadzi, że chce nam pobłogosławić i bardzo chętnie na to czekam i z radością tego oczekuję. Niech, niech Boża manifestacja i Boża moc się objawi na Jego chwałę tam, na Festiwalu Nadziei w czerwcu w Warszawie.